To jest chyba rekord. Słuchajcie, 11 tysięcy złotych, ponad 11 tysięcy za woreczek 5 groszy 1993. Sprzedane za potężną kwotę po raz pierwszy chyba w historii i to w wakacje, gdzie zawsze jest mowa o tym, że to jest sezon ogórkowy, za 100 sztuk monety 111 11 277 zł, czyli 112 zł za sztukę, to jest więcej niż mennicza sztuka do kupienia na Allegro. A więc cześć, niesamowita licytacja. Słuchajcie, z dnia 23 lipiec 2022, czyli sam środek sezonu ogórkowego, tak zwanego wakacyjnego, gdzie ceny zawsze są ciut mniejsze i to taka kwota rekordowa, nie spotkałem się z większą kwotą, jest to chyba rekord za woreczek 5 groszy 1993. Spójrzcie tutaj na 5 największych licytacji, 4000, 4444, 5101, no i dwie osoby biły się o ten woreczek. Oczywiście ktoś tam zaraz napisze, że ta druga osoba to był kolega tej wystawiającej. Oczywiście ja w takie rzeczy nie wierzę. Wiem, że ktoś tu się licytował i to mocno. Są takie osoby, które polują na takie rzeczy, które mają masę pieniędzy. Ja oczywiście osobiście, jeżeli o mnie chodzi, w życiu bym tyle nie dał. Teraz sobie wyobraźcie za 11 tysięcy złotych, jaką monetę sobie kupicie na przykład na Allegro. Przemyślcie to, ale spójrzcie, że tutaj to właśnie miała miejsce ta licytacja 11 277 złotych. Takiej kwoty jeszcze nie było. Jeżeli się mylę, pisać w komentarzach, przypnę. Licytacja z dnia 23 lipiec, aż dwie osoby dawały po 11 tysięcy. Tutaj macie 5 największych licytacji. To jest coś nieprawdopodobnego. Za sztukę wyszło 112 zł. To drożej, jakbyście osobno kupowali, to chyba za 80-50 zł idzie menniczą sztukę kupić. Oczywiście woreczek nieroztargany. Słuchajcie, ten woreczek, który widzicie, jest tylko przykładowy. To jest 2014 rok, również rzadki, ale niestety to nie jest 1993. Nie posiadam takiego, no szkoda, że nie odłożyłem kilku. Inwestycja w najrzadsze woreczki monet groszowych przynosi zyski. Spójrzcie na to, co tu się stało. 5 groszy zrobiło się 112 zł. Woreczek takich pięciogroszówek 100 sztuk, łatwo policzyć, to jest 5 zł i nagle macie 11 tysięcy w przeciągu ćwierć wieku, ponad ćwierć wieku, 224 tysiące procent w zysku wzrostu na jednej sztuce. Nie wiem, dobrze to policzyłem, możecie to przeliczyć jeszcze raz, ale powiedzcie mi, jakie srebro, jakie złoto dało taki zysk jak 5 groszy tutaj z trzeciej RP 1993. Oczywiście ktoś ten woreczek pewno nabył w 95 roku, bo wtedy była denominacja, ale to napiszcie mi, na której monecie można było więcej zarobić niż na woreczku 5 groszy, patrząc na tą licytację, która moim zdaniem jest jak najbardziej wiarygodna.
I słuchajcie, ja to nazywam tak trochę brzydko, inwestycja dla ubogich. Poszedł ktoś do banku, kupił za złotówkę woreczek, oczywiście teraz ciężko w NBP nie chcą wydawać. Kupił za złotówkę, za 2, za 5 złotych woreczek i ma powiedzmy 11 tysięcy złotych. Jeżeli to była osoba, która kupiła woreczek w banku i trzymała aż do dzisiaj i wydała, bo potrzebował po prostu pieniądze na cokolwiek, na jakieś życiowe sprawy. Inwestycje dla ubogich. Inwestycje w woreczki mennicze monet najrzadszych roczników sprawiają, że na pewno kwoty są dużo większe. I słuchajcie, numizmatyka zaczyna się dzisiaj. Nie mówić, że czegoś nie zrobiliście kiedyś. Ja posiadam jedną sztukę menniczą, 5 groszy 1993. One kosztują około 50-60 zł na Allegro. W licytacji było aż 112 za sztukę, ale tam był nieotwarty woreczek menniczy i to jest całkiem inny przelicznik, jeżeli chodzi o całe woreczki. Możecie sobie zacząć już dzisiaj. Numizmatyka zaczyna się dzisiaj, tak jak zawsze to powtarzam. Możecie zacząć zbierać te monety. Słuchajcie, w tym sklepie 10% zniżki na mój kod Zakapior 2022 do końca roku wielokrotnego użytku. Link do tego sklepu poniżej. I spójrzcie, takie macie albumki, tak to wygląda. Możecie zbierać PRL, obecne monety. Co najgorzej, zostanie Wam na końcu album pełnych monet, a uwierzcie mi, pełne albumy monet fajnych dobrze się sprzedają. Inwestować niskie kwoty, przemyśleć, co będziecie robić i budować taką kolekcję. Na pewno jest to świetna zabawa i mądra w moim przekonaniu. Trzymajcie się i do następnego. Hej!